Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku z Ski Jumping 2021, w zasadzie powinno być 2022, bo jest oczywiście nowy rok. Na wstępie nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, bo to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych odcinków. No niestety, no zacząłem trochę ten, bo chciałem sprawdzić, bo właśnie mam nowy telefon, więc chciałem sprawdzić, czy na tej wersji telefonu po prostu ta gra działa. No i działa. No i rozpoczynamy karierę. Oczywiście karierę już trochę pograłem, ale mało, więc dobra. Zmienimy sobie kraj na Polskę, bo jak to Niemcami mam skakać. No i tak, mam tu sobie kupiłem jakiś sprzęt, jaki mogłem. Teraz sobie jeszcze dokupię te rzeczy takie potrzebne, takie, które po prostu są jak takie bardziej darmowe. I to jest bardzo dobre na wstępie. Kupujcie po prostu te rzeczy, na które was stać, bo wtedy jest dobrze. Te rzeczy, które są po prostu za darmo i za te monety, kupujcie po prostu. No i tak, siłę wybicia dałem, trochę długość lotu i lądowania oczywiście trochę uzbierałem sobie poziom. To nie jest jeszcze tyle dobrze, żeby coś tu już twierdzić. A wyniki są tak, w Pucharze Świata już raz skakałem, 14 miejsce zająłem. Puchar Kontynentalny prowadzę, a teraz czas na zawody w Wiśle. Mam nadzieję, że będą one bardzo udane. No i ciekawe, czy jakiś Polak dzisiaj wygra Wiśle. Miejmy nadzieję, że będę wysoko. No tutaj mój rekord na razie jest 126 metrów, no ale wiecie, z takimi statystykami nie można osiągnąć wiele. No i tak, pierwszy skok. 99. Start naprawdę dobry. Zobaczymy. Bardzo ważne jest wyjście z progu i sylwetka. Za wcześnie. Za wcześnie, ale no, doleciałem i na kwalifikację to powinno spokojnie wystarczyć. Myślę, że w okolicach 30 ponad miejsca będzie. Coś koło 40, a 35 gdzieś pomiędzy tymi miejscami. No dobre, jak na to. Jestem na razie czwarty, ale spadnę po wszystkich procentach. A jednak 17, no. Ostatnio jak tak skoczyłem, no to byłem na jakimś 32 miejscu. No chyba lepiej. Teraz trochę gorzej. Pierwsza seria trochę gorzej, bo 95, ale może wybicie będzie też lepsze. Oj, spóźnione i to bardzo. Oj, i pierwsze, znaczy drugie zawody w zasadzie rozpoczynamy bardzo słabo. Bardzo słabo. No niestety 105,5 metra to nam nie da kwalifikacji. No co z tego, że lepsze noty niż w kwalifikacjach, jak no nie da nam to na pewno już. Awans! O Jezus Maria! Jakim cudem mam awans? Nie wierzę. No tutaj Jan Herr skoczył ode mnie lepiej.
Ale miałem lepsze noty. Dzięki temu, że miałem lepsze noty, mamy awans na ostatnim miejscu i mamy punktację. Więc teraz trzeba to jakoś wykorzystać. Zobaczmy, pięknie, 99, ale dalej to nie wierzę, że mam awans. Zobaczmy, wiatr pod narty. Musimy się dobrze wybić. Zobaczmy, za wcześnie. I jest dobrze, jest nowy rekord, osobisty rekord skoczni. Oczywiście nie mógłby to być ogólny rekord skoczni, bo i to skaczą na pewno dalej. No i naprawdę ładny skok. No, jak na to wcześniejsze wyjście z progu, nowy rekord to jest naprawdę dobrze. I nie wiem, czemu mi te narty tak drgają, jak możecie zobaczyć, cofnijcie sobie i zobaczcie, spójrzcie uwagę na te narty, że tak drygoczą. Nie wiem, czemu tak się dzieje i możecie napisać w komentarzu, czemu tak się dzieje i czy mogę z tym coś zrobić. Bo jak zmienię na przykład jakieś tam ustawienia, to po prostu nie pomaga, jak zmienię sobie grafikę. A więc tak, Ryoyu dzisiaj wygrywa. No, pierwszy skok bardzo dobry, ale drugi skok bardzo słaby, ale i tak wygrał. Dawid na drugim miejscu. Na Realu to nie miałoby prawa nawet. Jak wiemy, teraz najlepszym, no teraz jest turniej 4 skoczni, więc trochę ciężko. No Kamil na 11, Żyła na 8. Ja na 22 miejscu, więc nie ma tragedii jak na to, że byłem na 30 miejscu w pierwszej serii. Więc jest naprawdę dobry. Klasyfikacja generalna. Geiger prowadził klasyfikację generalnej. Ryoyu, no tuż za nim, bo 4 punkty brakuje. Dawid czwarty, Piotr Żyła 8, Kamil 12, ja 17. Tutaj Klemens Murańka, no słabo. No w rzeczywistości lepiej sobie radzą, no ale teraz no niestety będzie reklama. Jestem po krótkiej przerwie, bo zawsze jest po reklamie. No zawsze jest po tych zawodach reklama. No i 20, 555 zarobione, doświadczenia 12. Zaufanie trenera ciutkę wzrosło, więc jest dobrze. No mało brakuje. Kuusamo teraz. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej niż w Wiśle, bo pierwsze zawody no to było 14 miejsce, drugie trochę gorzej, bo 22, o ile tam dobrze patrzyłem. Ale teraz Kuusamo. Kuusamo, myślę, że fajna skocznia, no. No dużo jeszcze w tej grze jest takich taka trochę niedoprawiona ta skocznia, bo na przykład dużo skoczni jest po prostu jak Wisła, że na przykład jest jakaś, na przykład, nie wiem, Innsbruck, nie no, Innsbruck może nie, ale jakaś po prostu skocznia i to zamiast być ta oryginalna, to jest po prostu podróbka Wisły. No i kwalifikacja 116,5.
Więc nakwalifikujemy się na spokojnie na 11 miejsce, ale to jest to tylko kwalifikacja, a tak naprawdę skoczyło lepiej w zawodach. 96, dobre odbicie od belki. Pomiędzy 100 a 95, nie, pomiędzy 100 a 90 jest dobre odbicie od belki. No, ładne wyjście z progu, ciutkę za wcześnie, ale i tak nie ma tragedii, bo jest naprawdę dobre wyjście z progu. I jest dobry skok. Jest dobry skok w pierwszej serii 125,5. Jest osobisty nowy rekord. Powinno pisać nowy rekord skoczni, ale piszę, no po prostu powinno pisać według mnie nowy osobisty rekord skoczni, a piszę po prostu, że nowy rekord skoczni. No ładny skok. No ależ te narty mnie drygoczą. <laughs> Trochę dziwnie to wygląda. No to naprawdę bardzo ładne, no ale jesteśmy na drugim miejscu. Nie udało nam się z tego skoku uzyskać dużo, ale jesteśmy piąci w pierwszej serii. Zobaczmy. Wieje pod narty 128 metrów. Ryoyu na drugim miejscu. Marius Lindvik ma 100, 231 punkta ponad. Jest na pierwszym miejscu. Zobaczmy, czy mi się uda. Bardzo ważna część. Piękne odbicie z belki. Aj, zepsułem, zepsułem. Mogliśmy walczyć naprawdę daleko. Naprawdę wysoko mogliśmy walczyć, ale to też nie jest zły skok. Jest to dobry skok według mnie, nawet jak na to wyjście z progu. No za wcześnie się wybiliśmy i jesteśmy na miejscu czwartym. Na pewno będziemy gorzej, bo jesteśmy na miejscu ósmym. I Geiger znowu wygrywa, Stefan drugi i Dawid Kubacki na miejscu trzecim. No i Rio już traci tą przewagę do Geigera. Ja 13 w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Angela Niszek, Team Zajc, Sylwia Schmidta. No, Jakub Wolny 33, więc się poprawił. Więc teraz, no niestety reklama. Tak to wygląda, że po prostu jest reklama. Dobra, jesteśmy po reklamie. No i podsumowanie konkursu. 8. miejsce, więc lepiej poszło nam niż w drugich zawodach i pierwszych na Wiśle. I mamy dużo doświadczenia, no i możemy sobie punkcik. I napiszcie w komentarzu, czy mam lepiej zbierać te takie gwiazdki, te takie doświadczenia. Te doświadczenie mam zbierać po prostu te gwiazdki na umiejętności. Czy może lepiej, żebym od razu je wydawał? Czy może zbierać, a potem jak będę sobie jakąś ilość uzbieram, będę po prostu miał po prostu do rozdania dużo. No, mam na razie tą gwiazdkę i myślę, że pójdziemy sobie W długość lotu. Lądowanie też jest ważne, bo gdy pójdziemy w lądowanie, mamy więcej punktów za styl i na przykład jak mamy 16 albo 17 punktów, a ulepszymy sobie trochę, to możemy dostać o jeden punkt więcej, więc to jest naprawdę fajne. No i kwalifikacja, leciutki naprawdę wiatr pod narty, praktycznie niewidoczny. 120 metrów, 122,5, coś takiego, więc oj, ale za wcześnie, oj, zepsułem. Zepsułem ten skok, no ale wyciągnąłem z niego jak najwięcej, ale na szczęście mamy kwalifikacje do turnieju tego, znaczy do tego Pucharu Świata. Więc mam nadzieję, że pierwszy sezon będzie udany. Więc Marius Lindvik wygrywa kwalifikacje, Stefan Kraft drugi, Johan André Forfang trzeci, Ryoyu czwarty, Kamil siódmy, więc najlepszy z Polaków. A ja na miejscu 16. Za prawie, no prawie wyprzedzam Piotrka Żyłę. Prawie, no może nie tak wyraźnie, że mam z nim, ale jest dobrze. No i pierwszy, o, jest idealnie, jest 100, a będzie wysoka prędkość na progu. Teraz tylko, żeby dobrze się wybić, zobaczmy. Jest dobre wyjście z progu. W miarę dobre wyjście z progu i jest daleki lot na 128 metr. Jak na te statystyki, pewnie nie jedna osoba powiedziałaby w komentarzu, że to jest słaby skok, że 128 metrów to jest naprawdę słabo. Ja na tej skoczni latam po 150, ale że bardzo dużo robi różnicę umiejętności, jak i kombinezon, kask, narty, to zawsze tam spójrzcie sobie i zobaczcie, że na przykład to daje plus 0,5 do długości lotów, albo do wybicia, albo do lądowania. No i jestem na trzecim miejscu po pierwszej serii. A Kamil ma szansę dzisiaj wygrać konkurs, ale my też mamy owszem szansę. 126,5 metra musimy skoczyć. Trzeba się skupić. Zobaczmy. Dobre, dobre odepchnięcie. Może nie takie w pierwszej serii, ale walczymy o zwycięstwo. Musi to być udany lot. No ale już nie będzie, no. Coś mam z tym wybiciem nie tak naprawdę. Mogłem jeszcze ciutkę przedłużyć, ale no niestety nie wiem, czy będzie w pierwszej dziesiątce. Czy będę nawet w pierwszej dziesiątce. Na pewno nie będę na podium, nie ma nawet opcji. Słabiutko. No i 13, nie będę nawet w dziesiątce, a jeszcze będę 16 miejsce w okolicach. Tak, no 15. No więc, no, szkoda. Kamil wygrywa, tak jak się spodziewałem. No szkoda, że w realnym życiu nie jest to tak pięknie. No i 15 miejsce dalej w Pucharze Świata. A po reklamie wrócę. No i wracam po reklamie. 15 miejsce.
Czyli monet, nagroda, doświadczenia 16, zaufanie trenera plus 7. No i tak, otwórzmy sobie za tutaj reklamkę, obejrzyj reklamę i odbierz jedną z poniższych nagród. Mamy do diamencik i trzy hantle i jedną hantlę, więc widzimy się po reklamie. No i wracam do tych dobrych i mamy diamencik, więc jest dobrze. No, chciałbym też te trzy hantle, ale diamencik się później przyda. No i ostatni konkurs w dzisiejszym odcinku zakończymy to na Garmisch-Partenkirchen K80 Puchar Kontynentalny. Jestem ogólnie liderem klasyfikacji. Mam nadzieję, że to zostanie. Musiałem trochę poskakać, czy na pewno jest dobrze, czy wszystko, bo na poprzedniej wersji, jak miałem starszy telefon, po prostu ta gra nie działała, więc mam nadzieję, że teraz zadziała. No 72,5 metra skoczyli wiatr w plecy. Garmisch-Partenkirchen, zobaczymy. Czy stać mnie na daleki lot? No myślę, że możemy dzisiaj wygrać, albo co najmniej być na podium. Dobre wyjście z progu, dobra sylwetka w locie i ależ przewaga liczebna, tam punktowa naprawdę będzie ogromna. Wygrywamy serię kwalifikacyjną na spokojnie. Będzie duża przewaga, dosyć punktowa, jeszcze dodany za wiatr, piękne loty. No i mamy pierwsze miejsce, 13, prawie 14 punktów przewagi nad Kevinem i Maciejem Kotem. Więc jest dzisiaj dobrze. No i pod nart 82,5 metra muszę skoczyć. Zobaczmy, czy uda mi się taką odległość osiągnąć. Zobaczmy. O Jezus, o Jezus. O mój Boże. Słabiutko, coś z tym wybiciem ostatnio mi nie idzie. Jak na przykład skaczę sobie w treningu przed zawodami, czasami sobie tak skaczę, to mi idzie dobrze, ale jeśli zawody już przychodzą, no to idzie mi źle. No jest trzecie miejsce. Nadal mamy szansę choćby na drugie miejsce, ale nie wiem, no raczej nie będziemy dzisiaj zwycięzcami, ale jest dobry wiatr pod narty, jest dobrze, dobre naprawdę warunki. No i jeśli dobrze się wybijemy, będziemy mieli okazję na drugie miejsce, ale to wybicie jest naprawdę słabe. No i sylwetka też pozostawia wiele do życzenia. No i to jest słaby skok. 77,5 metra. No dzisiaj chyba sobie tylko możemy pomarzyć. Trzecie miejsce, a jeszcze pewnie spadniemy, więc tak jak się spodziewałem, jesteśmy na czwartym miejscu.
A to byłby koniec dzisiejszego odcinka. Stefan Hula i Maciej Kot na drugiej i trzeciej pozycji, a Kevin Bacon, czy jak się to czyta, to jego nazwiska. Amerykan staje dzisiaj na podium po raz chyba drugi albo pierwszy w tym sezonie. Gratulacje dla Amerykana. No i oczywiście jestem dalej rekordzistą, znaczy może nie rekordzistą, źle to ująłem, ale jestem liderem klasyfikacji generalnej, no dużo dosyć punktów przewagi. No Kevin, no wyraźna przewaga. A najgorszy jest Johan jaki Gadwar albo coś takiego, nie wiem, jak się czyta. Piotr Adam Niżny. Aleksander Zniszczoł słabo. No i widzimy się w sezonu głównym. No i witam z powrotem, no i podsumowanie konkursu, czwarte miejsce. No i tak, zostawcie łapkę i subskrypcję i